Cała aktywność Platformy Obywatelskiej, cała nienawiść przez nią generowana, kierowana jest nie tyle przeciwko Prawu i Sprawiedliwości jako takiemu, ale konkretnie przeciwko telewizji polskiej. Manifestanci rozbijający czy próbujący rozbić wiece, tak jak u pani Witek na przykład, czy inne spotkania z przedstawicielami władzy wymachują tabliczkami, transparentami, których ostrze kierowane jest właśnie przeciwko T V P, a jedyną zauważalną częścią programu Platformy Obywatelskiej jest zlikwidować telewizję polską, a co najmniej T V P Info. Z drugiej strony <laughs> na, najbardziej budzącym kontrowersje i do tego stopnia, że zastanawiam się, czy to na poważnie, czy tylko takie po ostachowiczowsku przeciągnięcie prętem po klatce z małpą. Znacie Państwo to powiedzenie, jeśli nie, proszę wygooglać, nie będę powtarzać, co tam, jak to Igor Ostachowicz swego czasu zwizualizował dla, na użytek polityków Platformy. Więc w każdym razie tym najbardziej spektakularnym działaniem Prawa i Sprawiedliwości też jest zlikwidować T V N, a co najmniej T V N dwadzieścia cztery. Mówię, że jest to dziwne, bo przecież w dzisiejszych czasach tak naprawdę telewizja już ma niewielkie znaczenie. Każdy, kto ją obserwuje, zauważy, że programy są coraz bardziej adresowane do pokolenia pięćdziesiąt plus, stąd wielkim przebojem jest coś takiego jak Sanatorium Miłości na przykład w T V P. Każdy, kto y, czyta coś na ten temat, wie, że telewizje, zwłaszcza telewizje informacyjno-publicystyczne, trochę tak jak papierowe gazety, no trafiają do ludzi, którzy się do tego przyzwyczaili, a przyzwyczaili się ci, co są starsi. Tak naprawdę nikogo te media nie przekonują, są one wyłącznie obsługiwaniem emocji pewnej bańki swoich stałych odbiorców. Opowiem zresztą taką anegdotę, jeśli jej jeszcze nie opowiadałem, jeśli tak, to przepraszam, bo ona tutaj <laughs> bardzo pasuje. Moi koledzy pracujący dla telewizji coś tam kręcili na ulicy i paru młodych ludzi, no, pod dobrą datą, zdaje się, ustawiło się z tyłu i tak jak w tym filmie z Chaplinem na wyścigach, żeby się jakoś w kadr wkręcić, mówię, o, będziemy na YouTubie. No więc y, któryś z kolegów wyjaśnił machinalnie, nie na YouTubie, tylko w telewizji. E, w telewizji tego i sobie poszli. I kłopot się sam rozwiązał. No cóż, tak jest z tymi telewizjami. Dlaczego w związku z tym wzbudza to tak ogromną uwagę i takie emocje? Chyba z, z przyzwyczajenia. No. T V N ściąga tutaj jakichś polityków amerykańskich, przyjechała jakaś pani specjalna wysłanniczka. Co prawda rząd potraktował ją dość lekceważąco, bo do rozmów wystawił wicepremiera Gowina, Ale nie wiem, czy <laughs> ona tam opowiadała, że interesy amerykańskie w Polsce to są ważne bardzo, nie wolno ich naruszać i w ogóle to podstawy, nasze wzajemne zaufanie może uszkodzić, jeżeli rząd coś tam zrobi z tym T V N-em. Nie wiem, domyślam się, ale tak retorycznie zapytam, czy pan premier Gowin miał tyle ikry, żeby tę panią zagadnąć o deal w sprawie Nord Stream dwa właśnie przez Niemcy i Rosję dogadany, bo przysyłać taką panią z takim przekazem akurat w dniu, kiedy Niemcy z, kiedy Amerykanie z Niemcami dogadali cenę, za jaką gotowi są sprzedać Polskę, Ukrainę i całą naszą kraje, wszystkiego, cały nasz region, akurat właśnie w tym dniu, no, no, no na litość boską, to już jest policzek, to już jest takie bardzo wyraźne pokazanie, gdzie nas mają. Oczywiście rozumiem, że T V N, który się czuje zagrożony, nagrałem już o tym film, mówiłem, że oni tak naprawdę to głównie do swojego zarządu apelują, ściągając coraz to kolejne korowody gości, głównie z Ameryki oczywiście, z tym przekazem, jaki to jest ważny interes dla Ameryki, jakiś pan Brzeziński, chyba nie ten Brzeziński, co miał być ambasadorem, bo łysy, a tamten, o ile wiem, jest z włosami, ale jakiś łysy pan Brzeziński w T V N-ie w kółko powtarzany opowiada, jakie to jest ważna, kluczowa, największa amerykańska inwestycja w Polsce. Jak można taką największą amerykańską inwestycję w Polsce kalać? Nie wiem, czy zawsze Amerykanie swoje ważne inwestycje rejestrują na spółkę krzak, na skrytkę pocztową gdzieś tam na lotnisku, firmę, która nie zatrudnia nikogo w oczywisty sposób. Czy to jest naprawdę już w tej chwili amerykański modus operandi biznesu tego wielkiego kraju? Bo mi się, szczerze mówiąc, takie biznesy kojarzyły no, z zupełnie innymi, z zupełnie innymi sprawami. T V N, powiem krótko, ja bym koncesji nie dał. Bez względu na wszystkie awantury, które były, T V N-owi dwadzieścia cztery na pewno bym koncesji nie dał, bo bym przypomniał cały szereg rzeczy pokazujących, że nie jest to żadna telewizja informacyjna, tylko narzędzie nawet już nie propagandy, ale po prostu wojny, yy, wojny psychologicznej. Wielki producent fake newsów. Oczywiście o tym żaden z gości T V N-u nie wspomni, ale to ja tylko przypomnę. No, może już wielokrotnie przypominałem zmyślony zamach na prezydenta Komorowskiego, ale to przecież nie w kij dmuchał. Tuż przed zamknięciem, tuż przed ciszą wyborczą, w ostatnim dniu kampanii wyborczej rozpętanie całej takiej histerii o tym, że nienawiść pisowska doprowadziła do zamachu na prezydenta Komorowskiego, który był zupełnie wyssany z palca. Naprawdę nie pamiętacie Państwo tej historii? Jakiś działacz antyaborcyjny próbował dać Komorowskiemu ulotkę.
Ochrona go nie dopuściła, on sobie poszedł, nikt go nie zatrzymywał i potem przez cały dzień pani Kolenda Zaleska z kolendymi, kolejnymi kolędnikami trąbili o tym, co to za straszna rzecz się stała, aż do, za, do momentu, kiedy cisza wyborcza zapadła, a potem były wybory, Komorowski przegrał, okazało się to nieskuteczne, podobnie jak nieskuteczne okazały się rozmaite zmyślenia mające na celu wyciąganie ludzi na ulicę, takie na krótkich nóżkach. To były kłamstewka, jak się dziś nie pamięta, że podobno PiS planuje coś tam, a tu jest właśnie manifestacja pod Trybunałem Konstytucyjnym, patrzcie, pokazujemy jednocześnie w różnych miastach, pod sądami, świece palą, przyjdź, wyjdź i ty dołącz, i rzeczywiście dołączają. Za pierwszym razem to zadziałało, bo pamiętam, że kiedy zaczęła się pierwsza manifestacja KOD-u pod Trybunałem Konstytucyjnym, miała kilka tysięcy ludzi pod Trybunałem, a potem szła pod Sejm i ta asysta kamer T V N-u i nieustające wzmożenie na antenie doprowadziło do tego, że już pod Sejmem było tych ludzi no, trzydzieści tysięcy mniej więcej, jak policja oceniła. Odwrotnie z kolei w wypadku Marszu Niepodległości, tutaj pokazywanie, marsz sobie spokojnie szedł, pamiętam to, sam w nim szedłem, pięknie wszystko było godnie i wspaniale, a tymczasem kamery T V N-u skupione były na jakimś kawałku Placu Konstytucji, gdzie zrobiono taki rezerwat. Wtedy to była wspólna akcja T V N-u z policją. E, Policja wpuszczała wszystkich żuli, jacy z całego miasta się zlecieli, przechodzili bez trudu do kordona, przez kordony do środka i tam urządzano taki, taki pokaz zakończony zresztą spektakularnym spaleniem wozu T V N-u, który to zresztą spalenie też wyglądało niesamowicie, bo jacyś ludzie przeszli przez kordon policyjny. Oglądałem to na własne oczy akurat to spalenie. Ludzie przeszli przez kordon policyjny, podpalili samochód i wyszli przez ten kordon policyjny, prawda? A kamery to wszystko filmowały, wielka histeria. A takie fake newsy wymyślone przez T V N jak PiS chce zakazać edukacji seksualnej. No co to jest za dziennikarstwo? Nie mówcie mi, że to jest jakieś dziennikarstwo, że się z takiej informacji, że jest społeczny projekt, który, w którym jest sformułowanie, który ma chronić dzieci przed pedofilią, jest tam sformułowa-, sformułowanie, że podlega karze ten, kto nieletniemu przedstawia treści o charakterze seksualnym, zrobić z tego fake newsa i puścić na cały świat, że rząd PiSu chce zakazać edukacji seksualnej. Ten fake news oczywiście to jest przerobiona metoda, to samo z strefami wolnymi od L G B T i tak dalej. On idzie do Parlamentu Europejskiego, tam, no ponieważ pokazała to amerykańska telewizja, no to od razu parlament głosuje, uchwala rezolucję przeciwko zakazowi edukacji seksualnej, e, której nikt nie chciał zakazywać, a, a ogłoszenie, że rząd chce zakazać badań prenatalnych. Tak były te pierwsze i jedyne udane czarne protesty zorganizowane. Przypomnę też, był społeczny projekt zakazu aborcji i zrobiono z tego fake newsa, że PiS chce zakazać badań prenatalnych i jeżeli kobieta w ciąży poroni, to prokuratorskie postępowanie będzie miała i do więźnia ją wsadzą. Tak było. Tak, znaczy nie było, bo w tym projekcie nie było ani słowa podobnych bredni, no, ale w T V N nie było. Ale, <laughs> a ciągłe uporczywe mówienie o Trybunale Konstytucyjnym per Trybunał Magister Przyłębskiej. Magister uważacie, w T V N-ie, gdzie Jerzy Stępień, magister, jest uparcie nazywany profesorem. No i oni będą mówić, że to są tu, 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 pitu, pitu, Monika Olejnik, wolne media, <laughs> dobry T V N, wolne media. No może i wolne, ale załgane do imentu, od góry do dołu. Przecież każdy, kto fakty ogląda, od czasu do czasu ogląda, fakty, też orwellowska nazwa, od czasu do czasu ogląda <laughs> i y, widać wyraźnie, że każde kolegium redakcyjne nie jest, nie zaczyna się od pytania, słuchajcie, co ważnego się stało, tylko słuchajcie, czym dzisiaj można wpis przypisać. No to co? To tutaj, o, jakiś senator, który co prawda od pięciu lat nie jest w PiSie, ale okazał się zwyrodnialcem, który psa ciągnął za samochodem na lince. Walimy pierwszych dziesięć minut dziennika o tym, albo cokolwiek innego. Nie ma rangi zdarzeń. Najważniejsze zdarzenia, żeby nie wiem jakie były, to na pierwszym miejscu jest zawsze to, czym można przywalić. Dlatego jak się ktoś pyta, czy ja bym dał koncesję T V N-owi, nie dałbym. A czy dałbym koncesję T V P, to jest <laughs> osobne pytanie, bo dlaczego o to wszystko, o czym mówię, nie ma, nie pojawia się w programach informacyjnych telewizji polskiej, która decyzją władzy sformatowana została na anty-T V N. Tam jest w każdym programie i Firdojczy, i pieniędzy nie ma i nie będzie. No i wszyscy znamy już jakby te złote kawałki, już w ogóle można oglądać to bez wdzięku, bez dźwięku, bez wdzięku też. Freudowskie przejęzyczenie i bez jakiegoś specjalnego. Nie, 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 żebym krytykował bardzo, bo tutaj krytyka się skupia na tym, że ta telewizja jest telewizją propagandową, a T V N nie jest telewizją propagandową. Chodzi o to, jaka to jest propaganda. No jaka? No kiepska, no po prostu, bo propaganda wtedy jest skuteczna, kiedy poddany jej osobnik nie wie, że ma do czynienia z propagandą. Dlatego lemingi, kiedy T V N obsługuje ich emocje, pokazuje im te wszystkie fake newsy, tam jeszcze o, o Ciamajdanie można by jeszcze wspomnieć też, jak zaganiano na Ciamajdan różnymi opowieściami, co to się tam niby nie dzieje, a nic się nie działo, prawda? Z przejętą straszliwie reporterką opowiadającą O tym, że powstanie wybuchło i w ogóle rewolucja, chodźcie tu wszyscy pod Sejm, działamy. Ale to jest też tylko powtórka, bo pamiętam, kiedy T V N w podstępny sposób nagrał pana Lipińskiego u pani Renaty Beger, to przecież też puentą tego wszystkiego było wezwanie, żeby miasteczko namiotowe stawiać pod U R M-em i polski Majdan czas zacząć. Miasteczko namiotowe się składało z jednego namiotu postawionego przez młodzieżówkę Platformy Obywatelskiej. Mimo że to nie wychodzi, to cały czas próbują, ale to też pokazuje, jak mimo użycia tych wszystkich fake newsów, innych sztuczek, ludzi na ulicę się wyprowadzać nie da. No bo ci, którzy telewizję oglądają, ci pięćdziesiąt plus, to już nie są ludzie skłonni do latania na ulicy, co nie znaczy, że taka propaganda szkody nie przynosi. Przynosi dużo większą niż propaganda pisowska, ponieważ generalnie propaganda pisowska, to mówiąc o y, wszystkich mediach kontrolowanych przez poszczególne frakcje partii, jest o tyle do bani, że nie, właściwie nie jest propagandą, bo propaganda jest nastawiona na to, żeby przekonać ludzi, namącić ich w głowach, zmanipulować ich i przekonać ich do czegoś. A tymczasem ta wersja propagandy pisowskiej, pomijając pewną toporność, no bo to jednak co tam są fachowcy od towarzysza Waltera, od Milana Suboticza, od takich tych, a nie, a nie, a nie ludzie prosto to wszystko pojmujący, że pokażemy Tuska pięćdziesiąt razy powtarzającego Für Deutschland i ten gwóźdź wbijemy wreszcie. Może zresztą. Nie chcę się na ten temat wypowiadać, nie prowadziłem badań na temat skuteczności oddziaływania na emocje widza tego typu rzeczami, ale i tak oddziałuje tylko na tego widza, który się otwiera, ale najgorsze jest, najbardziej nieskutecznością w mediach PiSu jest to, że to są media jednego widza i one nie mają przekonać szerokich mas, że PiS dobrze rządzi. One mają przekonać prezesa Kaczyńskiego, że ta gazeta, ta stacja, ta, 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 ta druga stacja inna dobrze się stara pozyskać. A to zupełnie jest co innego i nie wróżę sukcesów. Tym bardziej, że skupienie na telewizji sprawia odpuszczenie tego, co jest naprawdę ważne. Naprawdę ważny jest w tej chwili internet, naprawdę ważne są media społecznościowe. Gdyby do tego podchodzono rozsądnie, to PiS zamiast wybić zęby T V N-owi, starałby się go wybić Axelowi Springerowi, ale to głównie Onetowi, bo, bo to jest rzeczywiście... A telewizję? Telewizję... Jedno mnie śmieszy jeszcze, proszę zwrócić uwagę, że P O stara się zamknąć T V P, T V P, PiS stara się zamknąć T V N, a jedni i drudzy Starają się pozyskać Polsat i uważają ten Polsat za potencjalnie swój. I to pokazuje mądrość prezesa Solorza. Zamiast się podniecać tymi akcjami zbierania podpisów czy, czy, czy zapowiedziami nie, nie, nie przedłużenia koncesji, to lepiej chylić czoła przed mądrością pana Solorza czy przed jego sprytem. A co do skutków tej sprawy, to proszę się nie przejmować. Prędzej czy później oczywiście T V N zrobi to samo, co, zrobi, co robi w tej chwili Agora, to znaczy swoje medium propagandowe, czyli T V N dwadzieścia cztery, wydzieli w osobną spółkę, bo psuje interes. No, tak jak proszę zobaczyć, co się dzieje w tej chwili w Agorze, gdzie w samym jądrze ciemności no już korporacja, która musi przynosić zyski, bo ma amerykańskich udziałowców, jakieś fundusze emerytalne i one żądają pieniędzy, a nie tego, że się pan Jarosław Kurski bawi w osobistą wojenkę z bratem, to yy, <laughs> Wyborcza kropka p l się z gazetą kropka p l w tej chwili Wyborcza zwalcza, że to jest prawdziwa Gazeta Wyborcza, to my, a nie Gazeta kropka p l, ale Gazeta kropka p l jest tym portalem, który przynosi pieniądze. A zresztą przestał linkować do Wyborcza kropka p l. Bardzo zabawne. Skończy się to oczywiście już wiadomo wydzieleniem Gazety Wyborczej z osobną spółkę. A co się potem stanie z tą spółką? No pewnie ją ktoś kupi. Tak samo jak ktoś kupi spółkę, w którą Discovery wydzieli T V N dwadzieścia cztery, żeby też, bo też już jej zaczyna to psuć interesy, to wszystko. A wydzieli, tylko oczywiście nie teraz i w taki to sposób zrobi, żeby nie, nie rzucało się w oczy, żeby nie było takiego nieładnego wrażenia, że rząd prowincjonalnego kraju wpłynął na amerykańską korporację. Ale wpłynął oczywiście. I co? I to będzie miało jakiś skutek? Nie. Bo tak jak mówię, te wszystkie fake newsy T V N-u, których drobną część tu wyliczyłem, w sumie nic nie zmieniły i cały czas partie stojące po stronie T V N-u przegrywają wybory i wygrywa PiS pomimo, nie dzięki, pomimo tego przekazu, który ma w mediach i pomimo tego, jakimi specjalistami swoje media obsadził, to znaczy, że to nie ma takiego wielkiego znaczenia. Przypomina mi się taki wierszyk. Mama mi go czytała, jak byłem mały. To był wierszyk Jana Brzechwy, jak sądzę. Na straganie, na straganie w dzień targowy. Taki jest incipit. I to właściwie z tym, którzy się emocjonują w tej wojnie, a zwłaszcza kolegom, pracownikom mediów rozemocjonowanym, którzy się to bardzo przeżywają. Polecam, moi drodzy, po co kłótnie, po co wasze swary głupie, wnet i tak zginiecie w zupie. To trzeba wyraźnie wymówić, zupie przez Z.